Czy twój plac zabaw musi być drogi? Nie. Powiem ci o 8 super tanich zabawkach na plac zabaw. Co mogą robić dzieci i jak się bawić, żeby to nie kosztowało prawie w ogóle. Numer 1. Trawa, krzewy, zielsko. Tym dzieci mogą się bawić, robić wianki, zbierać, robić zupę, buszować w tym. Dajmy trawie podrosnąć. Niech dzieci w niej buszują. To będzie super zabawa. Numer 2. Grządka, rabatka, możemy hodować różne rzeczy. Jadalne, albo pachnące, albo ładne. Do tych zabawek przyjdą też zwierzęta, owady, robaczki i będzie dzięki temu więcej ptaków. Także zapraszajmy naturę do naszych placów zabaw. Numer 3. Śmieci. Rzeczy, które nam już są niepotrzebne. Garnki, pokrywki, łyżki, no to jest standard, ale też konewka, puste opakowanie po szamponie, stary telefon, różne rzeczy. Dajmy dzieciakom sprzęt taki dorosły, chętnie się nim pobawią. Propozycja numer 4. Ziemia, piasek. Dajmy dzieciom kawałek miejsca w ogrodzie, żeby mogły same o niego dbać, uprawiać, bawić się nim, grzebać w nim. Można dać dodatkowo łopatkę, grabki jakieś i wtedy dziecko będzie miało kupę zabawy, kupę obserwacji różnych owadów, pewnie zrobi dla nich domki. Niech się wyżyje po swojemu. Opcja numer 5. A co jeżeli w ziemi jest właśnie dołek i spadnie deszcz? Powstaje kałuża. To jest jedno z najlepszych <laughs> zabawek, super tanich. I w ogóle zabawa w deszczu też jest w porządku. Nie ma złej pogody, żeby być w ogrodzie, żeby być na zewnątrz. Jest czasem tylko zły ubiór. Niesamowita przygoda na całe życie. Opcja numer 6. Firanka. Zasłonka. Kawałek materiału. Można ją powiesić na sznurku i dzieci będą przez tą firankę się gapiły, spatrzyły, jak wygląda świat przez materiał, czy mnie widać, czy mnie nie widać. Co jeszcze będzie? Będą się w niej zawijały. Opcja numer 7. Pewnie kojarzycie z innych moich filmów. To jest drzewo, oczywiście. Zapraszam do tych filmów. Co mówię tam o drzewie? I co mówię o opcji numer 8? O ogniu, ognisku. A teraz przestań scrollować, idź na spacer albo pobaw się z dzieckiem.